Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Klockowy YouTube. W dzisiejszym odcinku yy, wyrażę wam moją opinię, który short z Lego Ninjago, z tych oczywiście yy, na dziesięciolecie jest przynajmniej według mnie najlepszy. Oczywiście to moja opinia. Swoją napiszcie w komentarzach. Yy, więc no, myślę, że możemy już zaczynać.
You are. If I could write you a song to make you fall in love.
Miejsce piąte, a na nim postanowiłem umieścić short z życia Złotego Ninja. Jak dla mnie short nie jest zbytnio ciekawy. Yy, i ogólnie mi się szczerze tak, no nie za bardzo podoba, jest to taki jak dla mnie trochę nudny, za dużo się tam nie dzieje. Styl animacji jest taki, taki se, ogólnie tam, no po prostu jakoś mi to nie przypada do gustu.
Be careful in there, little friend.
Miejsce czwarte, a na nim short z Jayem i Zane'em, którzy po prostu przebywają na jakiejś imprezie. No, został wydany nowy film Klacza Powersa i chodzą oni po prostu po e, czerwonym dywanie w złotych strojach. E, złote stroje dla mnie fajnie wyszły. Styl animacji jest bardzo podobny do Ninjago, ale jednak trochę inna kreska. Chyba że się mylę i jest taki sam, ale to możecie mnie poprawić w komentarzach. No, ale raczej jest to inna kreska. Ogólnie jest tutaj też lampa Tyranno, ale short jest niekanoniczny. E, Ninja tam potem walczą z le reflektą, jeju, muszę się nauczyć wysławiać. Jedna łapka w górę to jeden więcej szans, że będę y, to y, się lepiej wysławiał. Y, no i ogólnie ona tam próbuje jakiś y, obraz ukraść z muzeum, ale ninja w tym y, muzykalowo jej przeszkadzają, jak dla mnie short był. No spoko, ale był lepszy.
Clutch powers, he knows he's the man.
Miejsce trzecie, a na nim short z Kajem i z Nią, którzy muszą uratować Ninjago, żeby cienie jego nie przejąły i muszą po prostu postawić złotego bożka, czyli figurkę pierwszego mistrza Spinjitzu na wieży Borga. Borgi w tej misji coś tam y, gada. Ogólnie kreska jest mega jak dla mnie. Y, no i ogólnie powinni więcej robić shortów. Jak dla mnie co rok powinny takie mini filmiki wychodzić, to by było fajne. Ale ogólnie tak, nie wiem, czy niektórzy sądzą, że ta kreska jest podobna do Monkey Kida. Mi ona za bardzo tej serii nie przypomina. Yy, ogólnie fabuła może być. Yy, na pewno fa fajna jest tutaj właśnie ta animacja, dynamika. I ogólnie, no wszystko jest spoko. Yy, więc nawet do tego jest fandubbing na moim kanale, więc jak ktoś chce zobaczyć to po polsku, to zapraszam.
I... I, I thought I lost you.
At least we're together.
Miejsce drugie, a na nim short z samurajem, który chodzi samotnie po krainie Ninjago. No i po prostu ta kraina jest zniszczona, wszystko jest w czarno-białych barwach, jak dla mnie jest to świetny pomysł. Yy, kreska też jest bardzo ładna. No i on ogólnie tam chodzi po tej krainie i coś opowiada, aż dociera do takiego jakby wieżowca, po prostu taki, no w sumie to jest jakby wieżowiec, taki trochę zniszczony, yy, gdzie się po prostu wspina. Jednak musi tam zawalczyć z wielkim smokiem, który zabija go i przebija na wylot. Jak dla mnie jest to spoko, bo wreszcie mamy więcej jakiejś, nie wiem, jak to się mówiło, dramat... Nie, to nie była dramaturgia. Po prostu więcej, wiecie, takich poważnych walk, a nie, że hadzia, hadzia, masz nogi, hadzia, hadzia. No i ogólnie dla mnie short jest mega, ale był jeden lepszy. A na końcu się okazuje, że ten smok jest tym lektorem. No i on jest dobry, no i po prostu on chroni ninja, którzy zapadli w sen. Miejsce pierwsze i myślę, że tutaj nikogo akurat nie zaskoczyłem tym, że umieściłem na nim Golden Hour. Short jest tak dla mnie bardzo fajny, ciekawy. Opowiada on wreszcie po czterech latach, co się stało z Senseiem W po tym, jak yy, wiecie, yy, tam tego wiru czasu, yy, wiecie, jak był w tym wirze czasu, co się z nim stało. No i short ogólnie pokazuje nam yy, też kilka scen z Ninjago, yy, w których bliźniacy czasu próbują ogólnie yy, zmienić te sceny, żeby wszystko w tych obecnych chwilach wyglądało zupełnie inaczej. No i cofają się w czasie ciągle albo idą też do przodu, no bo piętnasty sezon też tam zobaczyliśmy. Wiesz, W dostaje też chyba ostrze czasu, tego co kojarzę, yy, które właśnie go odmładza i staje się on na końcu takim małym bobaskiem słodkim <laughs> yy, pod koniec tego shorta. Dla mnie short jest najlepszy. Myślę, że wiele osób się ze mną zgodzi, a chyba nawet wszyscy.
As much as I wish to change this moment, I know that I cannot.
Dziękuję za oglądanie tego filmu. Możecie jeszcze zostawić subskrypcję, bo na początku nie pożebrałem, no i łapkę w górę. Więc ogólnie pa!